Wiadomość, że już we wszystkich sklepach sieci Lidl funkcjonują automaty przyjmujące butelki P E T, plastikowe znaczy się, i puszki metalowe, w tym także stalowe. No to jest taka podstawowa informacja, którą chciałem przekazać i będę ją teraz rozwijał. Skąd ja to wiem? Tak więc ja to wiem z komentarza, który jeden z widzów zostawił pod jednym z filmików. Za chwilę zobaczycie na trzy sekundy, czy może dwie te komentarze. Dwa komentarze widzę, jeden mój. I możecie na stopklatce sobie to przeczytać. Uważam, że jest to wiarygodna wiadomość, gdyż widz powołuje się na korespondencję z Lidlem. Ze swej strony sprawdziłem trzy sklepy, do których zwykle nie chodzę, tak? Mam trzy sklepy blisko siebie, w których te automaty już były wcześniej zainstalowane, ale sprawdziłem trzy sklepy w innych lokalizacjach, do których zwykle nie uczęszczam i rzeczywiście są tam już maszyny. Zachęcam widzów, tych, którzy chcieliby, że tak powiem, <laughs> podjąć się tego, ja nie powiem zadania, no bo ciężko to nazwać zadaniem, no w sumie jakimś, ale którzy chcieliby po prostu zobaczyć, jak taka maszyna działa, jak wygląda, którzy może mają jakieś puszki w większych ilościach, na przykład stalowe czy butelki. W tej chwili cena jest za jedno opakowanie pięć groszy. Jest to bardzo niewysoka cena. Informuję, czy tam przypominam, że system kaucyjny w Polsce wejdzie od pierwszego października. Taka jest zapowiedź na dzień dzisiejszy. Czyli w tej chwili kaucja nie jest pobierana, a te maszyny służą po prostu celom testowym, a także edukacyjnym. Chodzi o to, żeby przyzwyczajać konsumentów, że takie urządzenia w Lidlu są. Wygląda na to, że Lidl jest pierwszą w ogóle siecią, która mm, wszystkie swoje sklepy wyposażyła w tego typu urządzenia. Tutaj nie mówimy oczywiście na razie jeszcze o butelkach szklanych. To ma się zacząć od pierwszego stycznia przyszłego roku. Idźcie do Lidla, zobaczcie, czy taka maszyna jest, czy rzuca się w oczy. Taka maszyna może być ulokowana zaraz po wejściu do sklepu.
W tej linii, w której są kasy. Może też być umiejscowiona w osobnym takim pomieszczeniu, dobudowanym właśnie w tym celu. A spotkałem też w jednym miejscu, pokażę to na końcu filmu, maszynę, która jest tak jakby schowana. Ona jest na samym końcu sklepu, w kąciku, w rogu. Zajmuje niewiele miejsca. Tak, może są jeszcze inne lokalizacje. Tak więc jeśli byście nie znaleźli takiego urządzenia, zapytajcie pracowników. Zapytajcie pracowników. Powinny być w całej Polsce. I mam tą też prośbę, napiszcie w komentarzu, czy taka maszyna jest i w jakim mieście, czy pod jakim adresem. Ja ze swojej strony po opublikowaniu tego filmu daję komentarz z listą sześciu sklepów sieci Lidl, w którym takie maszyny są. Osobiście je testowałem, widziałem, tak. Do tego Lidla zwykle nie chodzę. Bo jest maszyna, fajnie. Do tego Lidla też zwykle nie chodzę, chociaż wiem o jego lokalizacji. Ale teraz się przejdę sprawdzić, czy jest tutaj już działający automat na butelki plastikowe i puszki. Czyściutki jeszcze. Na zakończenie chciałem pokazać artykuł. Tak naprawdę to jest zajawka artykułu, bo artykuł jest płatny na portalu spożywczym. Jest to wywiad z członkiem zarządu Lidl Polska. Z tego artykułu dowiadujemy się, z tej zajawki, że koszt dostosowania jednego sklepu do zbiórki opakowań oceniamy na około jednego miliona złotych. No, na przestrzeni lat najbliższych. No i tutaj mamy takie informacje na temat tego, że tak powiem, o czym jest ten artykuł. Lidl, Lidl aktualnie ma dziewięćset trzydzieści sklepów, a do końca roku może mieć ich nawet tysiąc. Jest tutaj też informacja, która, no przeczytam tą informację. Zdradza, że najpóźniej do końca drugiego kwartału dwa tysiące dwudziestego piątego roku wszystkie sklepy Lidl Polska będą wyposażone w butelkomat. To jest taka informacja jakby troszeczkę sprzeczna z tym, co podaję w tym filmiku. Dlatego właśnie na końcu jednak, na końcu tytułu umieszczam znak zapytania. I proszę jeszcze raz o po prostu weryfikację, prawda? Bo oczywiście, jeżeli już wszystkie sklepy mają butelkomaty, tak, to jak najbardziej jest to zgodne z tym, że do końca drugiego kwartału. No ale czyż nie lepiej byłoby ująć, że do końca pierwszego kwartału będą czynne wszystkie, będą czynne automaty we wszystkich sklepach. To takie już dywagacje. I, i na koniec y, strona Lidla poświęcona właśnie tym automatom, a dokładniej y, poświęcona odbiorowi puszek i plastikowych butelek. Jedna butelka to pięć groszy rabatu przy zakupach za minimum dwa złote plus wartość kuponu rabatowego. I przejdę może do... Tutaj jest informacja, jakie butelki są przyjmowane, nieuszkodzone, całkowicie opróżnione po napojach alkoholowych i bezalkoholowych, po wodach i sokach z etykietą producenta. No, ważny jest kod kreskowy, zwłaszcza na tej etykiecie. I tu mamy regulamin. Klikamy w pobierz P D F, dlatego nie, mo- nie mogę podać strony, że tak powiem, do regulaminu, bo ten regulamin się ładuje na dysku i no i gdybym podał teraz ten na niebiesko zaznaczony adres, no to jest to adres do pliku na moim tutaj dysku. Proszę Państwa, dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć dziewięć, może jeszcze kilka dziewiątek procent ludzi nie będzie nigdy tego regulaminu czytać. Po prostu informuję, bo tutaj w, tym, w takim języku formalnym jest ujęte to, co wcześniej było, prawda, na poprzedniej tej stronie. O, na przykład jest definicja puszki. Puszka oznacza niezgniecione opakowanie jednostkowe napojów o pojemności do jednego litra wykonane z aluminium Z, z aluminium, z etykietą producenta, z wyłączeniem puszek po produktach mlecznych, takich jak mleko, kefir, jogurt oraz olejach. Mamy też definicję butelki. Butelka P E T oznacza niezgniecione opakowanie jednostkowe <laughs> napojów o pojemności od zero przecinek trzy litra do trzech litrów, wykonane z poli czegoś tam etylenu z etykietą producenta z wyłączeniem butelek po napojach mlecznych, takich jak mleko, kefir, jogurt i tak dalej oraz olejach. No po occie też nie przejdzie, to od razu wam powiem. Przeczytam punkt siódmy. Puszka lub butelka P E T zostanie przyjęta, jeżeli spełnia następujące wymagania. Nie jest istotnie zgnieciona lub uszkodzona. Ma etykietę producenta. Konieczny jest czytelny kod kreskowy. Jest całkowicie opróżniona z napojów i pozbawiona wewnętrznych lub zewnętrznych zabrudzeń, które utrudniają ocenę jej kształtu, wagi oraz materiału, z którego jest wykonana. Nie jest zanieczyszczona w sposób mogący zagrażać bezpieczeństwu sanitarnemu. Tutaj jeszcze wrócę do tej definicji puszki. Nie była wymieniona tam puszka stalowa w definicji. Niemniej puszki stalowe są przyjmowane. I w poprzedniej wersji regulaminu na końcu był załącznik z ponad trzystoma adresami sklepów, w których zainstalowane były automaty. I właśnie z dniem piątego marca ten załącznik zniknął. No, przypuszczalnie, gdyby tych automatów było pięćset, no to by został ten załącznik poszerzony jakby o kolejne sklepy, czy tam sześćset, czy osiemset nawet. Ale zniknął i właśnie stąd mniemam, że jest wielce prawdopodobne, że rzeczywiście we wszystkich sklepach już są zainstalowane i czynne automaty do odbioru puszek i butelek P E T. O czym świadczyć też może korespondencja z Lidlem jednego z widzów, który właśnie zauważył, że znikł ten punkt, ten załącznik i napisał w tej sprawie do Lidla. I Lidl odpisał, że automaty są już wszędzie, w całej Polsce. Tak więc yy, sprawdzajmy. Sprawdzajmy i informujmy tutaj widzów innych. Niech wiedzą, niech też sprawdzają. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam. Zobaczcie, jaki ten Lidl jest długi. I Automat do odbioru puszek i butelek też jest inny. Większość automatów, które pokazywałem do tej pory na swoim kanale, to są takie po prostu tak jakby takie pudełka, w którym są dwie skrzynie. Ten natomiast jest podobny bardziej do tych automatów z Kauflanda czy Auchan, czyli jest wlot i długi, długi taśmociąg.